Siemaneczko, mordeczko. Dzisiaj wam pokażę, jak wykonać sekretną misję tego statku właśnie, co wam pokazywałem w jednym filmie. I tą jedną baterię też, dlatego możecie sobie nadrobić, jeżeli ktoś nie oglądał. No i patrzcie, jak tutaj wylądujecie, to tam aktywuje się tu taka jedna misja. Tutaj mój kolega już zrobił, ja jestem też na laboratorium bojowym, dlatego nie wiem, czy to będzie działało. Ale ogólnie tam będziecie mieli tą jedną baterię i będziecie musieli yy, ogólnie, znaczy tam będziecie mieć, mieli jedną, jak, bo tutaj będziecie musieli takie rzeczy zbierać, odłamki tego statku. Tutaj będziecie mieli chyba jedną. Czy tutaj powinna być? Jak poszukacie, tylko musicie uważać, bo tutaj strasznie dużo osób lata, no i to jest takie troszkę, no dużo trzeba tego poszukać sobie. No i chyba jeszcze ja tutaj, nie wiem. Mm. No pod którymś z tych kamieni, chyba tutaj, prawdopodobnie tutaj chyba, powinna być bateria. Jeżeli nie pod, a nie, a jednak nie, przypomniało mi, a nie? Chyba nie wiem, nie wiem. Czekajcie, poszukam chwilkę. To ja poszukam i zaraz widzę, i widzimy się. No i dobra, teraz już jestem i tutaj mamy akurat ten kawałek od statku. Po prostu go bierzecie i dostajecie, już macie dwie części. No i teraz po prostu idziecie do statku i będziecie to montowali już. Tylko idziemy. Teraz ja idę teraz do statku i idę odpalić po raz pierwszy chyba statek. Nie wiem, czy się da teraz. Hmm. A nie, nie, nie. A gdzie to się w ogóle robiło? A dobrze, tutaj. Yy, to trzeba też dobrze tak by mierzyć. O. O, no i dostajecie X P-ka. No i musicie ogólnie uważać w tej strefie, żeby was nikt nie zabił, bo macie taki znacznik w sobie. Jeżeli was ktoś zabije, to po prostu tracicie i statek wam nie wyleci. No i teraz poczekamy kilka czasu, możecie postać na nim nawet. Ogólnie musicie uważać, bo tutaj w tej strefie widzą was znaczy, bo jeżeli są tam gdzieś daleko, to was nie widzą, ale jeżeli są w tej strefie, to widzą. Tutaj macie obliczanie, tam jeszcze y, y, le, lewą też macie tam ogólnie obliczanie, a tutaj poczekam chwilkę i to powinno odpalić się. No i możemy jeszcze tam zajść jakieś... O, i tutaj macie ogólnie takiego kosmitę w środku. On tam siedzi niestety sam. Nie wiem, może będzie tutaj jakaś miejscówka później. No i ogólnie on sobie siedzi tam. No i czekamy jeszcze chwilkę czasu. No i się już powinno rozpocząć. No i to nas zrzuca i leci.
Pa, pa, pa. I takim zostawiam blask ładny. No i ogólnie wam tutaj się respi legendarna skrzyneczka i po prostu sobie zbieracie, macie sobie tutaj rifty, możecie sobie odlecieć gdzieś. Tego jeżeli wam film, film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i do następnego. Pa, pa!